Wszystko wytłumacz, co to sen. Wali mi serce, mimo to jestem ej. Następna wizja, wdycham tu tylko tlen. Męczy to wszystko, dzień dobry, nocy dzień. Czuję to wszystko, wytłumacz, co to sen. Wali mi serce, mimo to jestem ej.
Wspominam okres
zapisany kilka zdjęć.
Są tak wyraźne.
Mam do tego życia chęć. Eter mnie wciąga, słońce wyciąga więc duszę to w sobie, tworzę legendę, bang, bang.
Wychodzę z mroku.
Idę w spokój, drogę na szczyt, wiosna stolicy, ej. Graj ten beat, ej. Jebać ten shit, ej. Zgarniam kwitki, ej. Jestem bitch, jej. Hej, hej. Staram się mieć własne wartości, mówią dorośli. Odpalam głośnik, złaź tą moc tu, złaź tą moc tam. Dlatego wciąż gram, mimo tych wszystkich bram. Idę wesele jak snajper, pa, pa, pa. Wdycham tu tylko tlen, męczy to wszystko. Dzień dobry, noc i dzień, czuję to wszystko. Wytłumacz, co to sen, wali mi serce, mimo to jestem ej. Następna wizja, wdycham tu tylko tlen, męczy to wszystko. Dzień dobry, noc i dzień, czuję to wszystko. Wytłumacz, co to sen, wali mi serce, mimo to jestem ej. Mimo to jestem ej. Mimo.